Dzień dobry, szanowni państwo. Witam na konferencji prasowej Konfederacji. E, wiemy, jak dramatyczna sytuacja dzieje się na Ukrainie. Wojna, agresja rosyjska, agresja, która dotyka całego państwa, ale dotyka też w szczególności Polaków mieszkających na Ukrainie, mieszkających na e, ziemi ojców, na Kresach od setek lat i dzisiaj ci, którzy tam pozostali, doświadczają wszystkich dramatów związanych z, z funkcjonowaniem w państwie dotkniętym wojną. I dlatego Konfederacja od pierwszych tygodni, od pierwszych miesięcy trwania tego konfliktu skoncentrowała się na tym, żeby nieść pomoc, zwłaszcza Polakom na Ukrainie. Przekazaliśmy, szanowni państwo, za pośrednictwem, dzięki uprzejmości Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, reprezentowanego dzisiaj w naszej konferencji prasowej przez panią Stanisławę Stańczyk-Wojciechowicz, e, która jest lwowianką, zamieszkałą od jakiegoś czasu w Warszawie, ale jest lwowianką. Przekazaliśmy, szanowni państwo, sto tysięcy złotych i poprosiliśmy, żeby, żebyście państwo pomogli nam uzbierać drugie tyle. Udało się to i dzisiaj właśnie ta konferencja prasowa poświęcona temu, jak pomagamy, co się dzieje z tymi pieniędzmi. Będziemy łączyć się z Marią Pysz, z redaktor Radia Lwów, ponieważ to właśnie ekipa Radia Lwów jest bezpośrednim, jest nie tylko medium, ale również jest bezpośrednim operatorem tych środków i tej pomocy na Ukrainie. Polskie Radio Lwów, instytucja o naprawdę wielkich zasługach. I chcieliśmy to dzisiaj Państwu pokazać. Chcieliśmy o tym powiedzieć, dlatego że to nie jest nasze ostatnie słowo, jeśli chodzi o pomoc rodakom na Ukrainie, a chcemy też, żeby Państwo widzieli, wiedzieli, na co Państwa pieniądze, na, na co pieniądze, które przeznaczyła Konfederacja, ale i Państwo idą, i zachęcić do większej jeszcze szczodrości, żeby naszych rodaków, zgodnie z hasłem Jeden naród ponad granicami, na Ukrainie, na Kresach wspierać. Oddaję głos Marcie Czech. Bardzo proszę.
Marta Czech, Konfederacja Korony Polskiej. Szanowni Państwo, to jest również symboliczny gest Konfederacji upominający się o Polaków za granicą i to tych Polaków, w zasadzie nie tych, którzy ojczyznę opuścili z różnych powodów, bo tak chcieli, ale tych, których to ojczyzna, ich ukochana ojczyzna opuściła, bo jak wiemy, po wojnie zmieniły się granice państw. Po raz kolejny zwracamy uwagę, że ojczyzna, rząd ma obowiązki wobec wszystkich Polaków, także tych poza granicami naszego kraju. A jak wygląda ta rzeczywistość? Ostatnio przypomniał o niej z mównicy sejmowej nie tak dawno pan poseł Grzegorz Braun. I co my tutaj mamy?
Niespełna pół miliarda złotych na tak zwane repatriacje Polaków na przestrzeni, uwaga, ostatnich dziesięciu lat versus grube miliardy złotych na poziomie finansowania obronności kraju na sprowadzanie Ukraińców do Polski na przestrzeni ostatniego roku. Czyż ta korelacja nie jest porażająca, a dysproporcje nas nie, nie trwożą? Zostawiam Państwa z tym pytaniem. Na koniec jeszcze bardzo krótka analogia. Matka, która porzuca własne dzieci, za które jest odpowiedzialna, choćby zajęła się setką obcych, zawsze będzie matką wyrodną osobą, głęboko zaburzoną i niezasługującą na miano matki. I per analogiam, rząd, który porzuca własnych rodaków, za których jest odpowiedzialny, choćby zajął się tysiącem, milionem obcokrajowców, zawsze będzie rządem wyrodnym, głęboko zaburzonym, a osoby zasiadające w tym rządzie nie są godne piastowania swoich funkcji urzędów. Zapraszam teraz mecenasa Marka Szewczyka.
Szanowni Państwo, Konfederacja staje zawsze po stronie Polski i Polaków. Niezależnie od tego, czy są to Polacy mieszkający na terytorium Polski, czy są to Polacy mieszkający poza naszymi granicami. Niezależnie, czy jest to Polonia daleka w Stanach, czy jest to polska ludność, która nigdy się nie wyprowadzała, która nie zmieniała swoich domostw i tam mieszkają od dziada, pradziada na tej ziemi i tam chcą dalej żyć i tą polskość pielęgnować. I to jest bardzo ważne, aby ta polskość w tych, na tych ziemiach, na ziemiach naszych dziadków przetrwała. Szanowni Państwo, polski rząd nie wywiązuje się z tej pomocy. Dlatego wzięliśmy sprawy w swoje ręce. Konfederacja, tak jak wspominał prezes Winnicki, przekazała sto tysięcy na pomoc Polakom na Ukrainie. Również zaapelowaliśmy do wszystkich sympatyków, do wszystkich ludzi dobrej woli, aby wsparli ten pomysł, wsparli Polaków na Ukrainie i aby również dorzucili swoją cegiełkę do, do tej szczytnej pomocy. Dziękujemy za ten odzew. Tutaj wykorzystaliśmy Fundację Piastowską, której jestem prezesem, ze względów formalnych, ponieważ partie nie mogą prowadzić zrzutek, dlatego tutaj udostępniliśmy Fundację Piastowską i tak jak wspominaliśmy na konferencji w Sejmie, sto procent środków uzyskanych z tej zrzutki zostanie przekazanych właśnie na rzecz towarzystwa, aby całe te środki pomagały Polakom na Ukrainie. Nie pobieramy żadnej prowizji, żadnych opłat manipulacyjnych, żadnych ukrytych kosztów, żadnych innych środków. Także co do złotówki z tej kwoty zebranej zebraliśmy równo sto pięć tysięcy dzięki Państwa życzliwości, Państwa zaangażowaniu. Dziękujemy bardzo za to wsparcie. To pokazuje, że jesteśmy solidarni z naszymi rodakami, że polskość to normalność i polskość to coś więcej niż państwo w swoich granicach. Jeden naród ponad granicami. I teraz właśnie symbolicznie chciałbym przekazać na rzecz pani Stanisławy ten czek.
I my również dziękujemy, chciałbym w imieniu swoim, jak i Konfederacji podziękować pani Stanisławie, pani Marii, wszystkim osobom, które są również zaangażowane w tę, w tą pomoc, ponieważ pamiętajmy, że pieniądze to jedno, ale również zaangażowanie, które oni tam na miejscu e, praktykują, które oni pokazują, to jest wzór do naśladowania, tak żebyśmy dbali o naszych rodaków. I ja oddaję w tym momencie głos pani Stanisławie. I bardzo proszę o uruchomienie prezentacji.
Szanowni Państwo, w imieniu wszystkich Polaków mieszkających we Lwowie i na Kresach, w imieniu wszystkich wolontariuszy, którzy działają i we Lwowie, i tak, tu, tak, tak samo w naszym towarzystwie, chciałabym serdecznie podziękować za taki akt serca i da, za tą darowiznę. Od, chciałam powiedzieć, że od pierwszych dni wojny nasze towarzystwo włączyło się oczywiście w pomaganie lwowiakom. Ja sama jestem lwowianką, wiem, jak tam jest ciężko żyć. Wielokrotnie teraz podczas wojny z taką misją, którą otrzymaliśmy w darze, właśnie pieniądze w darze otrzymaliśmy od Konfederacji i od, ze zbiórek różnych darczyńców, jeździłam na tę misję, widziałam, jak ten kupowaliśmy przede wszystkim jedzenie, przede wszystkim ubrania ciepłe. Były też to pomoc, była też pieniężna, ponieważ ludzie nie mają za co zapłacić za prąd, za gaz, za leki i tak dalej, i tak dalej. Są też ludzie chorzy, dzieci nie mają pieluch, też woziliśmy i pieluchy, i lekarstwa, i wszystko. Teraz najbardziej będzie potrzebne, te pieniądze wykorzystamy do tego, żeby kupować y, nie tylko środki czystości i jedzenie, a także przede wszystkim jakieś agregaty prądotwórcze, jakieś świece, wszystko co jest, z, z, jakieś lampy, wszystko co jest połączone i potrzebne, żeby tą zimę oni mogli przetrwać tam. Dziękuję Państwu jeszcze raz z całego serca za taki dar.
Dziękujemy bardzo. Czy mamy połączenie z panią Marią Pysz, bo wiemy, że tam były pewne problemy techniczne z, z Polskiego Radia Lwów.
Z panią Marią.
Halo, halo. Zaraz spróbujemy to zrobić. <clears throat> Szanowni Państwo, zanim się łączymy, ja chciałem też podkreślić, że pieniądze, które przeznacza Konfederacja, czy które Państwo przeznaczyli, te, te moje brawa to były dla Państwa, dla tych, którzy wzięliście udział w tej zbiórce, w tej zrzutce, to jest jedno. Ale nawet duże pieniądze mogą zostać zmarnowane, dlatego bardzo istotne jest to, co robi towarzystwo. Bardzo istotne jest, że te pieniądze docierają i materiały, i konkretna pomoc dociera do bardzo konkretnych ludzi, a właśnie rozdzielana jest przez takie heroiczne osoby jak Maria Pysz, z którą mamy połączenie. Czy nas, Marysiu, słyszysz?
No właśnie tutaj jeszcze, póki jest połączenie, to, to chciałam dodać, że my w sumie jesteśmy pośrednikami.
Aha.
To jest zasługa państwa, że państwo nam, nas wspieracie, wydajecie swoje pieniądze. My zawozimy y, od pani Marii Pysz i od organizacji polskich, my wiemy, jakie jest i na co jest zapotrzebowanie i dlatego proszę nam uwierzyć, że my robimy to bezpośrednio. Też nie pobieramy żadnych opłat, żadnych prowizji, nic. Co do grosza wszystko idzie. Zresztą jak będzie na prezentacji widać, widać ile tego towaru jest przywiezionego, ile tej pomocy jest oddane.
Tak, no ja chciałem właśnie podkreślić, że chodzi o to, że trafia to bezpośrednio do, do Polskiego Radia Lwów, ale do ludzi, którzy przede wszystkim znają polską społeczność.
Tak jest.
Wiedzą, jakie są, są jej potrzeby. Często z różnymi akcjami pomocowymi. O, Marysiu, słyszymy się?
Tak, słyszymy się.
Halo?
O, jest.
Słyszymy się, super. Witamy Cię, Marysiu, na naszej konferencji. Przekazaliśmy kolejną transzę, tym razem zebraną przez, przez naszych sympatyków, którzy, którzy wpłacili pieniądze. Chcieliśmy przede wszystkim podziękować serdecznie za, za Twoje, za Wasze zaangażowanie jako ekipy Polskiego Radia Lwów i środowiska, które jest skupione wokół Polskiego Radia Lwów, za to, co robicie dla rodaków właśnie, nie tylko zresztą we Lwowie, ale myślę, że ty już sama o tym powiesz, co robicie, jak ta sytuacja obecnie wygląda, o to byśmy cię prosili.
Sytuacja obecnie wygląda no, prawie tak jak na początku wojny, to znaczy nie ma takiej masy uchodźców, którzy rozlokowali się w różnych miejscach w Europie, ale wciąż do Lwowa przybywają ludzie z nowo atakowanych miejscowości, a także no, przed chwilą jechałam przez miejscowość taką małą przy granicy, Mościska, i słyszałam alarm, który się po prostu włączył i to paraliżuje życie. Także nie zapominajmy o tym, że przede wszystkim na Polaków, na Ukraińców, na ludzi, którzy mieszkają w obwodzie lwowskim i nie tylko, no, wpływają podwyżki cen, wpływają na wszystkich i też rozumiemy, że potrzebujących jest o wiele więcej niż ludzi mogących pomóc. Jak funkcjonujemy, staramy się tak jak do tej pory, ale przede wszystkim skupiamy się na pomocy ludziom najbardziej potrzebującym i zależy nam też tak bardzo, dlatego że no, grudzień zbliża się wielkimi krokami i będą święta, aby też zabezpieczyć ludziom święta, aby ludzie mogli no właśnie zakupić te produkty, z których upieką przynajmniej
Mamy problemy techniczne z łączem, bo też trzeba powiedzieć, że niekoniecznie na Ukrainie internet świetnie działa w każdym momencie.
też sernik albo coś w tym stylu. Oprócz tego potrzebny opór w całej debacie ma. Problemem, że będą dotrzymywać się tych zaleceń, które obecnie wytyczyła władza, no to wszystko powinno być zachowane na tym samym poziomie. Ale tak jak już mówiliśmy i nieraz to powtarzam, każda kolejna dostawa i to, co ludzie mogą sobie zakupić w sklepach, mierzy się rosyjską rakietą, dlatego że trudno jest, aby te łańcuchy dostaw pracowały tak, jak to by miało być, kiedy no, latają rakiety i nie tylko, dlatego że w ubiegłym tygodniu mieliśmy sytuację taką, że do obwodu lwowskiego po raz pierwszy od początku wojny doleciał dron irański oczywiście i no, ludzie nie są spanikowani, nie ma takiej paniki, ludzie po prostu chcą żyć normalnie, a my staramy się im pomóc i pomagamy jak umiemy, a przede wszystkim też staramy się potrzebujące osoby zabezpieczyć lekarstwami. Chodzi mi przede wszystkim o osoby starsze polskiego pochodzenia.
Jasne, mówiłaś o tym, że na początku konfliktu było dużo osób, które uciekały ze wschodniej i centralnej Ukrainy i że teraz to raczej się uspokoiło, tak? Że teraz raczej pomoc jest skierowana do miejscowych, czyli tych osób, które mieszkają we Lwowie, w okręgu lwowskim, tak?
Tak, tak, to raczej się uspokoiło, tutaj w pełni się zgadzam, ale no tutaj ludzie też są w potrzebie, dlatego że Polacy i nie tylko oddali to, co mieli faktycznie, nie myśląc o sobie, no bo człowiek zostaje zawsze człowiekiem, gdy widzi się taką masę ludzi, no to stara się im pomóc i często zapominając o potrzebach własnych, a przede wszystkim Polaków i osoby polskiego pochodzenia chcemy wesprzeć przy nadchodzącej zimie.
Tak jest. Jak pytanie moje, jak, jak, jak to wygląda? Czy, czy wy w ogóle jakieś plany w tej chwili macie? Czy, czy to jest takie życie z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień? No bo wiemy, że wojna trwa i póki co nie, nie zanosi się na rychłe jej zakończenie. Jak wygląda w ogóle życie takie gospodarcze? Czy, czy od strony, nie wiem, dostępności, czy, czy Polacy tam mają pracę? Jak to wygląda, jeśli możesz dwa, w dwóch słowach powiedzieć?
Z pracą jest ciężko, a w temacie dnia codziennego, no to wiadomo, niedawno było pierwszego, drugiego listopada, pierwszego listopada był alarm, ale wszyscy Polacy przyszli na cmentarz Łyczakowski, aby zapalić znicz pamięci własnych
pierwszego listopada jest rocznica wybuchu walk o, o Lwów i, i tam na cmentarzu Łyczakowskim, na cmentarzu Orląt co roku Polacy się gromadzą, by upamiętnić tych, którzy walczyli o polski Lwów.
Rodzinom, a także naszym bohaterom.
Dopowiadam, mamy problem z łączem.
Tak samo było drugie wszyscy. I wydaje mi się, że udało się poświęcić dwa odnowione nagrobki. Tutaj Towarzystwo Zabytek między innymi w tym planie działa.
Tutaj może powiem, Marysia chciała powiedzieć, że drugiego listopada też są także podobne uroczystości na cmentarzu Janowskim. Cmentarz Janowski jest troszeczkę młodszy od Łyczakowskiego, ale za to bardzo, o, o wiele, o wiele jest zaniedbany i nie każdy wie, że tam też jest kwatera Orląt Lwowskich, gdzie też odbyła się drugiego listopada msza święta odprawiana przez arcybiskupa Mokrzyckiego oraz były poświęcone dwa nagrobki, nowo odnowione przez Towarzystwo Zabytek dwa nagrobki. Jeden nagrobek to jest powstańca styczniowego, a drugi nagrobek księdza Jastrzębskiego.
Marysiu, mamy troszkę problemy z łączeniem. Pytanie jest, czy chciałabyś coś jeszcze powiedzieć na, na podsumowanie, na zakończenie tej konferencji prasowej?
To znaczy problemy z łączeniem, a
Mamy problemy, żeby cię słyszeć.
przede wszystkim podczas alarmu, no to niestety obwód lwowski, jak i każdy inny na Ukrainie, no też mam czasami problemy, bo was nie słyszę, a wręcz poniekąd nie widzę, ale mam nadzieję, że mnie usłyszycie. Przynajmniej chciałabym powiedzieć wam, że Polacy we Lwowie są wdzięczni za waszą pomoc i ludzie naprawdę, to ludzi wspomogło i mam nadzieję, że uda nam się zrobić jeszcze więcej i wspomóc przed nielekką zimą, a przede wszystkim przed świętami, dlatego że Polacy we Lwowie podtrzymują tradycję, zachowują, a nasze zadanie po prostu im w tym pomagać.
Dziękujemy ci bardzo, gratulujemy. No i cóż, jesteśmy, jesteśmy z wami. Na tyle, na ile możemy, na tyle, ile nasze możliwości tutaj w Polsce pomagają. Jesteśmy z wami i będziemy z wami i będziemy organizować również zbiórkę świąteczną dla Polaków na Ukrainie, dla tych, którzy cierpią, dla tych, którzy są dotknięci tym konfliktem.
Dziękujemy.
Szczegóły będziemy ogłaszać już niebawem, za kilka tygodni i liczymy tutaj na dalszą życzliwą, świetną współpracę z Towarzystwem Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, no i oczywiście z niezłomną ekipą, środowiskiem Radia Lwów. Dziękujemy wam serdecznie i jesteśmy pełni szacunku i uznania, że trwacie na tym posterunku i że, no, że jesteście taką, oczywiście, że nie jedyną, bo jest więcej środowisk, instytucji, parafii i tak dalej, ale że jesteście jedną z takich fundamentalnych ostoi polskości na tamtym terenie. Dziękujemy bardzo.
I dziękujemy Państwu za uwagę. Zachęcamy do tego, żeby śledzić nasze kanały, bo już wkrótce ogłoszenia o kolejnej naszej inicjatywie, o kolejnej naszej zbiórce, o kolejnej naszej pomocy, która będzie szła dla Polaków na Ukrainie.